Jesteśmy dziś na wiatrakach. Jestem dziś na wiatrakach. Przyjechałem sobie. No i się bonus kręci. Tą całą okolicę fajnie widać. O. Pójdę kawałek. A tu z łąki to będzie fajnie widać. O. Kręci się. Dobra. Ja na początku, jak tu jeździłem, jeszcze nie byłem youtuberem dla was, bo dopiero nie przyszło mi takie coś do głowy. Jeszcze wtedy. I nie widziałem tej drogi tu do niego. Dobra, dalej już nie idę. Dobra, jedziemy do innych. No, jesteśmy pod wiatrakiem numer 13, który się rozkręca. Jesteśmy pod wiatrakiem, który się rozkręca. O, zaczyna się kręcić. Ma numer 13. Już nie wieje. Ale to nieważne. Jezu, co tu takie mokre. Dobra, jedziemy do innych. Dobra. Jesteśmy pod wiatrakiem numer 12. 12, a się dziś kręci. Rozdzielnica tam. Muza to w aucie gra. Dobra, jedziemy do innych.
Na termometrach w Krośnie i Jaśle w najcieplejszym momencie dnia 16 stopni.
No. Jestem pod wiatrakiem numer 11. Też pod niego podjechałem. No. No, co mogę powiedzieć, że się kręci.
Ktoś sobie kładem zapierdziela. Chyba. Bo chyba motorem. No nie wiem, czy kładem, czy motorem. Wiem tylko, że zapierdziela. O, 11. No się ich kręci. Jeszcze cała farma. O tam. Jedziemy do innych. Jadę sobie jeszcze. Może pod piątkę i czwórkę zobaczę, jak będę z czasem. Dobra. Jesteśmy pod wiatrakiem numer 10, który chyba nawala. To albo się zatrzymuje. No, kręci się dziś. Słyszysz, jak piszczy? Jedziemy do innych. Dobra, jesteśmy pod wiatrakiem. Jestem pod wiatrakiem numer 8. O, pod niego też zajechałem. W sumie nie był po drodze. 8. I się kręci. Nigdy nie jest po drodze, ale ja zawsze chcę na niego jechać, bo go lubię. Ale to już nie jest bezpieczne. O, ktoś tu błoto nasadził. To jest jakiś zbir. Coś vlogowie wiatraków czy co? Ja nienawidzę vlogowych wiatraków, bo jestem przyjacielem wiatraków. I widzę, że biedronki też lubią wiatraki. Dobra, jedziemy do innych, bo tu strasznie wieje. Dobra. Jestem pod wiatrakiem numer 9. 9. A się dzisiaj kręci. Czekajcie, bo tu jest jakaś droga, to chyba do niego. A jak? Można sobie było podejść.
Dobra. To albo jadę jeszcze pod piątkę i czwórkę, albo już koniec. Więc jeszcze chyba jadę. Dobra. Dobra. Jestem pod piątką. Czy jak wam pokazać ten numer? O. Nagrałem go. Dobra. A się już kręci. Czekajcie. Kręci się. Dobra, jedziemy do czwórki. Ostatniego wiatraka. Dobra, jestem pod ostatnim wiatrakiem numerem 4. Chyba. Nie wiem, czy ostatni. Czy na Windward jeszcze nie. Ale chyba nie. 4, a 4 się dziś kręci czwórka. O. Cztery. Się dziś szybko kręci. 4. Myślałem, że tu serwisańczy są i robią bez overspeeda, to... Dobra. To jedziemy chyba jeszcze na Windward, nie wiem. No to do zobaczenia. No i elo.